Siema, jestem Pakil, to jest kolejne wyzwanie dnia. Co w tym wyzwaniu trzeba zrobić? No to tak, oskórowane lisy. Więc y, musimy się przeteleportować na bagna w sumie. Dobra, więc jesteśmy na bagnach. No to trzeba teraz sobie poszukać lisa. Chyba nawet go słyszę. O, jest lis srebrny, widzicie, od razu znalazłem. Dobra, mamy pierwszego. One wydają też taki charakterystyczny dźwięk, więc łatwo rozpoznać. Dobra, mamy pierwszego. Tu macie lokalizację. Cyk, jedziemy po drugiego. O, i mamy lisa amerykańskiego czerwonego. Tutaj się znajdujemy. Więc w sumie mogę pozaznaczać te miejsca pinheską. Tutaj znalazłem. Warto szukać właśnie w tych okolicach, powinien się jakiś lis pojawić. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań. Trzymajcie się, cześć.